Przechodzimy do kolejnego projektu w sprawie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego Wyżyny Węgierska w Bydgoszczy. Proszę bardzo, pani dyrektor.
Szanowni Państwo, chciałabym Państwu przedstawić kolejną uchwałę, która kończy procedurę sporządzenia planu miejscowego. Tym razem jest to projekt uchwały w sprawie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego Wyżyny Węgierska i plan dotyczy obszaru o powierzchni około przeszło 47 hektarów, zawartego pomiędzy ulicami Jana Pawła, Wojska Polskiego, Magnuszewską i ulicą Glinki. Ten obszar w tej chwili nie ma żadnego planu miejscowego, natomiast przylega do innych planów miejscowych, miejscowego planu zagospodarowania Wzgórze Wolności Ujejskiego, Glinki A, Glinki B, Wyżyny Chemik oraz Wyżyny Wojska Polskiego. Plan będzie stanowił w nieznacznym, malutkich fragmentach zmianę właśnie tych planów Glinki A i Glinki B w zakresie tam pasów drogowych. Zgodnie z regulacjami studium ten teren przeznaczony jest pod mieszkalnictwo wielorodzinne i mieszkalnictwo wielorodzinne z usługami. Również studium wyznacza, wskazuje tereny koncentracji usług oraz tereny zieleni wspomagających tereny zagospodarowane. Powiem Państwu, że to osiedle jest jednym z lepiej zagospodarowanych, czy wzorcowo jak gdyby zaprojektowanym, zaplanowanym w latach 80. czy 70. nawet osiedli w Bydgoszczy. Generalnie te osiedla właśnie realizowane na podstawie obowiązujących wtedy przepisów urbanistycznych są wzorcowe, dlatego że były organizowane dla konkretnych jednostek urbanistycznych. One miały wtedy około 5000 mieszkańców. Dla takiej ilości mieszkańców przewidywało się szkołę, przedszkola, usługi podstawowe i to wszystko w tym obszarze zostało zrealizowane. Jest tu zarówno szkoła podstawowa, są dwa przedszkole, jest koncentracja usług z targowiskiem, są tereny zieleni, pomiędzy blokami jest oddech, światło i słońce i zieleń. Także te bloki realizowane na tych naszych osiedlach faktycznie były realizowane w czasach, kiedy urbanistyka decydowała o kształcie, przepisy urbanistyczne decydowały o zachowaniu pozytywnych standardów. I także chcielibyśmy tym planem miejscowym zachować to, co tutaj jest wartościowe, a wartościowe jest to między innymi, że jeszcze nie zdarzyło się to, co zdarza się na niektórych innych osiedlach, że parkingi jak gdyby wkraczają w te przestrzenie zielone pomiędzy blokami. Natomiast faktycznie analizując wszelkie bolączki tego osiedla, wyliczyliśmy, zorientowaliśmy się, że deficyt miejsc parkingowych dla tego obszaru, podobnie zresztą jak dla innych osiedli, Z końca z ubiegłego wieku jest znaczący, ponieważ no, tych miejsc parkingowych, parkingów nie realizowano wtedy. Na ilość mieszkań, oszacowaną ilość mieszkań 2330, wskaźnik miejsc do parkowania wynosi 0,6 miejsca parkingowego na mieszkanie. Przy statystycznej ilości, jeżeli chodzi o całe miasto, która wynosi na mieszkanie prawie 1,6 miejsca parkingowego na mieszkanie. Także tutaj nawet gdybyśmy zakładali, że chcielibyśmy zapewnić jedno miejsce parkingowe na jedno mieszkanie, to mamy deficyt prawie 700 miejsc parkingowych. I to jest widoczne, jeżeli jak tam chodziliśmy po tym osiedlu, to jest widoczne, ponieważ samochody parkują na wszystkich niemal chodnikach i faktycznie przejście dla kobiety z dzieckiem, z wózkiem, czy w ogóle dla pieszych, no jest tutaj utrudnione, ponieważ wzdłuż tych ulic na wszystkich chodnikach totalnie zaparkowane są auta. Także plan, tak jak powiedziałam, chcemy regulacjami tego planu dać możliwość rozwiązania tego problemu z jednej strony, a z drugiej strony też przekształcania terenów, które w tej chwili już stanowią pewnego rodzaju jak gdyby dysharmonię albo są niezagospodarowane, a mogłyby zostać w przyszłości zagospodarowane i takie tereny, których dotyczyłyby największe zmiany, są trzy. To jest teren jeden położony właśnie u zbiegu ulicy Glinki Jana Pawła, jeden przy ulicy Glinki u zbiegu z ulicą Magnuszewską i drugi i trzeci to obszar koncentracji, tych koncentracji usług. I teraz się skupię troszeczkę Państwu mówiąc o tym, jakich zmian byśmy chcieli jak gdyby spowodować, czy umożliwić, jakie zmiany chcielibyśmy regulacjami tego planu miejscowego. Mamy tutaj stan istniejący, zagospodarowany. Możliwość zmian polega na wprowadzeniu możliwości zmiany z istniejącej zabudowy lub wprowadzenia nowej zabudowy. Pierwszy teren to jest ten teren u zbiegu ulicy Jana Pawła i ulicy Glinki. Ten teren w tej chwili jest zabudowany w większości garażami. Tutaj Państwo widzicie, mamy kładkę pieszą nad ulicą Jana Pawła i ulicy Glinki. Ta kładka piesza prowadzi na przykład, jakby ktoś chciał z tego osiedla iść w stronę szpitala, Biziela, ale również łączy, po prostu łączy ta kładka łączy osiedla. I teraz w momencie, kiedy idziemy tą kładką, to trafiamy na kompleks garaży. Mniej więcej taki widok się nam roztacza. Idziemy kładką, zbliżamy się do tego wyjścia i trafiamy na ścianę garaży, czyli jest to ewidentny substandard. Mało tego, jest to zagospodarowanie bardzo rozrzutne, powiedziałabym, ponieważ bardzo nam zależy urbanistom, aby Dawać możliwość realizacji zabudowy mieszkaniowej w obszarach, gdzie mamy rozbudowaną infrastrukturę społeczną. Tutaj właśnie mamy rozbudowaną infrastrukturę społeczną, czyli mamy szkoły, mamy przedszkola. Wiemy, że na każde mieszkanie spada nam ilość mieszkańców. Kiedyś były mieszkania, w których mieszkały wielopokoleniowe rodziny. Dzisiaj średnio statystycznie w mieszkaniu zamieszkują dwie osoby, czyli ilość mieszkańców nam maleje, a mamy infrastrukturę społeczną, szkoły, przedszkola i chcielibyśmy dać tutaj, jak gdyby zasilić to osiedle po pierwsze w nowych mieszkańców, żeby wypełnić te szkoły i te przedszkola, po drugie, żeby faktycznie nie marnować tej przestrzeni w taki sposób, taką zabudową. Także tutaj rekomendujemy, żeby zmienić jak gdyby to zagospodarowanie. Tutaj mieszkańcy przemykają się gdzieś, trafiając na tę ścianę garaży, przemykają się gdzieś bokami, wydeptują ścieżki. Rekomendujemy, żeby na osi tej kładki z liniami zabudowy, formą zabudowy, poprowadzeniem ciągu pieszego wprowadzamy takie regulacje, żeby była możliwość kontynuacji na wprost tej ścieżki. W ten sposób zamiast tego kompleksu garaży rekomendujemy powstanie nowej, pełnowartościowej zabudowy o funkcjach mieszkaniowo-usługowych, czyli tutaj parę wizualizacji, stan istniejący, stan projektowany. Oczywiście nie należy się przywiązywać ani do kształtu konkretnych budynków, czy w ogóle ich fizjonomii, ale tutaj my określamy tylko te linie zabudowy, które są obowiązujące. I obowiązujący jest ten ciąg pieszy, który chcemy wyprowadzić na osi kładki. Mamy znów stan istniejący, stan projektowany od różnych stron. Widok od strony kładki nad Aleją Jana Pawła, czyli widzimy tutaj, rekomendujemy, żeby powstała tutaj właśnie ciąg pieszy, ciąg rowerowy z dużą ilością zieleni towarzyszącej w ramach nowego kompleksu zabudowy. Również jeżeli chodzi o przekształcenie tego terenu, ma on znaczenie pod kątem ekspozycji terenu od strony trasy uniwersyteckiej ulicy Jana Pawła. Tutaj widzimy tę przestrzeń, ona nie jest zbyt reprezentacyjna, chociaż Jana Pawła jest główną ulicą wlotową do miasta, to jednak tutaj dominują w tym fragmencie takie budynki niezbyt reprezentacyjne, także chcielibyśmy właśnie, żeby tutaj powstały obiekty, które swoją skalą będą nawiązywały do całego osiedla położonego po drugiej stronie ulicy. Także również tutaj widok od strony Boja Żeleńskiego, czyli ulicy, którą często chodzi się w stronę czy szkoły, czy w stronę targowiska. W tej chwili jest ten kompleks garaży. My rekomendujemy, o to taki jest widok od strony Boja Żeleńskiego, my rekomendujemy, żeby poprowadzić ten ciąg zielony do kładki.
Drugi teren to teren u zbiegu ulicy Glinki i ulicy Magnuszewskiej. Tak jak Państwu powiedziałam, mamy tutaj wiele problemów związanych z parkowaniem, więc tutaj na rogu Glinki i Magnuszewskiej przewidujemy zabudowę mieszkaniowo-usługową z uwagi na wydane decyzje o warunkach zabudowy już, więc my chcieliśmy usankcjonować, natomiast tutaj też jest miejsce na ewentualną lokalizację garaży wielopoziomowych. No i to jest stan istniejący, stan projektowany. I ewentualnie i trzeci teren, który wymaga zdecydowanie poprawy jakości i standardu zagospodarowania, to jest teren ten koncentracji usług osiedlowych. W tej chwili jest to kompleks, tak jak powstał w trakcie budowania tych obiektów, tak on funkcjonuje, natomiast jego zagospodarowanie no, nie jest zbyt eleganckie, powiedziałabym. Przede wszystkim tak jak na wszystkich ulicach, tak i tutaj wciskają się wszędzie pojazdy, przestrzeń jest całkowicie utwardzona, także nie ma tutaj ani krzty zieleni. Chcielibyśmy, żeby dać możliwość poprzez regulację planu, aby tę zabudowę ukształtować inaczej, żeby ją podnieść, żeby również tutaj mogły się pojawić też na przykład w parterach usługi, a na wyższych kondygnacjach parking. Także rekomendujemy, żeby również tutaj dać możliwość bardziej reprezentacyjnej i eleganckiej zabudowy tworzącej to lokalne osiedlowe centrum. Projekt był wykładany, przeszedł całą procedurę uzgadniania, opiniowania, był wykładany do wglądu publicznego i nie wpłynęły żadne uwagi. Bardzo proszę o podjęcie tej uchwały. Dziękuję.
Dziękuję, pani dyrektor. Komisja Gospodarki Przestrzennej, Komunalnej i Ochrony Środowiska Rady Miasta Bydgoszczy wydała opinię pozytywną. Zamykam listę mówców. Dziękuję uprzejmie. Tutaj mam mikrofon włączony. Nie. Zamykam listę mówców. Pan Jędrzej Gralik, pan radny Jędrzej Gralik, proszę.
Ja chciałem tutaj zwrócić uwagę na to przejście kładką, bo na samym początku zaczęliśmy, pani przedstawiła problem miejsc parkingowych. To nie tylko na tym osiedlu, bo na Błoniu jest podobnie. Natomiast projekt, który został przedstawiony zamiast garaży, który no oczywiście no tam od lat 90. nic się nie zmieniło, jest jak jest i wiemy, że to nie wygląda, powiedzmy sobie, apetycznie ani reprezentatywnie. Natomiast no, te garaże troszeczkę nam te miejsca parkingowe no, odchudzają, nie? Tam jednak te auta mogą zaparkować i nie zawalają chodników. Czy jest jakaś alternatywa dla tego parkowania na chodnikach? Może właśnie zamiast zabudowywać te miejsca blokami i obiektami mieszkalnymi czy usługowymi. Warto by było wybudować po prostu parking z możliwością wykupu tej przestrzeni czy wynajmu przez mieszkańców. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pan radny Bogdan Zakanowski.
Pani Przewodnicząca, Pani Prezydent, Pani Dyrektor, przepraszam, nie zapytałem na komisji o opinię Rady Osiedla, czy została wysłana do Rady Osiedla i czy była opinia Rady Osiedla w tej materii. Dziękuję.
Pan radny Piotr Walczak.
Pani Przewodnicząca, Pani Prezydent, Pani Dyrektor. Ja mam takie pytanie, <clears throat> bo mówimy o tym, że mówiła Pani o tym, że jest tam nałożenie samochodu średnio 1,57, tak jakoś coś, tam jesteśmy w granicach. Czy nie byłoby możliwości pomyślenia, tak jak z parkingiem podziemnym, który planujemy ewentualnie zrobić tutaj na Placu Piastowskim, czy ewentualnie nie pomyśleć o takim parkingu również na tym terenie, który tutaj procedujemy, również z taką funkcją tego miejsca ukrycia, czy miejsca zabezpieczenia, tym bardziej, że jest to na wzgórzu, czyli na pewno nie zagrażałoby nam na przykład jakieś zalanie, tak jak mogło ewentualnie zagrażać gdzieś tam tutaj na wysokości Placu Piastowskiego. To jest jedna rzecz. I co z tymi budynkami? Oczywiście one są mało reprezentatywne, reprezentacyjne. Czy to grunty są własnością miasta, czy to jest, czy te domy, które tam pani wskazywała na tym zbiegu,
To są prywatne. To są domy prywatne.
to nie, nie.
Glinki Jana Pawła, tak?
Tak, tutaj, tak.
No to prywatne, to są prywatne.
I jak to tutaj wygląda, no, bo też zagospodarowanie oczywiście fajnie by było, żeby to jakby się odnowić i rzeczywiście borykamy się też z miejscami tutaj z budynkami, czy mieszkaniami może jakieś tutaj mieszkania jakieś by były, jakieś TBS-y, no nie wiem, to jest też kwestia jeszcze do pewnego przedyskutowania, ale po prostu jak wygląda ewentualnie tutaj z tą własnością, jak to czy będziemy chcieli wykupić jakby te tereny. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Pani dyrektor, bardzo proszę.
Tak, garaże, czy jest alternatywa? No ja mówiłam w prezentacji, że mamy kilka miejsc wyznaczonych pod garaże. To są miejsca 28 ZPKSG, 29 KSP, KSG, no 30, 31. Przede wszystkim tereny zawarte pomiędzy ulicami Boja, Glinki, tutaj w tym pasie takim wąskim, gdzie mamy taką wąski pas. Generalnie właśnie chcemy dać możliwość realizacji parkingów wielopoziomowych. Jeżeli, a to to ja panu radnemu Jędrzejowi odpowiadam w tej chwili, tak? Bo pytał się, czy jest alternatywa. Pan Bogdan Zakanowski pytał, czy jest opinia Rady Osiedla. Na pewno wysyłaliśmy do Rady Osiedla, ale nie powiem teraz, jaka to była opinia. Zawsze wysyłamy, bo to jest standard u nas, także wysyłamy. I pan radny Piotr Walczak właśnie pytał się też o parking, czy jest możliwość parkingu podziemnego. No tutaj mamy na przykład taką możliwość, mamy teren, który był kiedyś terenem, tam były korty chyba tenisowe i został zamieniony w parking. Tam jest możliwość dwóch funkcji, to jest 28 KSP, KSG, teren parkingu powierzchniowego, parkingu kubaturowego. Ustalenia mogą występować samodzielne, wspólnie lub w dowolnych proporcjach. I tutaj my na przykład często, ja często rekomenduję takie, jeżeli chodzi o parkingi, bo ludzie mówią, a kto to wybuduje, a to w ogóle za drogo, a to nie ma szans realizacji. Ja rekomenduję takie rozwiązania, kiedy bardzo często widzę w krajach skandynawskich, gdzie naprawdę w parterze znajduje się obiekt handlowy, tak jak na przykład tutaj w tym centrum. Mamy tylko parterowy obiekt, który jest obiektem BSS-ów. Natomiast normalnie w tych krajach skandynawskich widzę często, bo szczególnie na to zwracam uwagę, że w parterze mam tego typu obiekt handlowy, na przykład na całej powierzchni, a druga, trzecia, czwarta, piąta kondygnacja jest zajęta pod parkingi, a ostatnia a na dachu jeszcze są siłownie i tereny zieleni, tereny rekreacji. Także funkcja bezpieczeństwa, tak. Tak, tak, tylko że zgadzam się, tylko że dzisiaj, jeżeli chodzi o obiekty publiczne, to my możemy sobie takie rzeczy narzucić, załóżmy, dotyczące naszych inwestycji, tak, teoretycznie. Tam Plac Piastowski jest terenem publicznym. Natomiast ja prywatnemu właścicielowi nie mogę narzucić, a to większość to jest teren spółdzielni budowlanych. Ja nie mogę im narzucić, że oni mają coś takiego budować. Oni mogą to budować. Mogą, jak najbardziej i przy takich obiektach faktycznie rekomendujemy, żeby pomyśleć już o tym. Natomiast my cały czas czekamy na te przepisy, bo na razie to wpisujemy to często miękko, że można obiekty obrony cywilnej, a ja nie mam podstawy prawnej, to znaczy Rada nie ma podstawy prawnej, żeby wprowadzić takie obligo, bo zaraz ktoś powie, no dobra, ale to kosztuje, bo ja stropy muszę w tym momencie wzmocnić o wiele, wiele mocniej i kto mi za to zapłaci, tak? Także my czekamy na takie regulacje prawa, które dadzą nam taką możliwość wprowadzenia takich zapisów. Mhm.
Dziękuję bardzo. Anna Mackiewicz, proszę.
Przewodnicząca Wysoka Rady, ja tylko jedna krótka odniesienie do słów, które usłyszałam, że od lat 90. nic nie zmieniło się w rejonie tego osiedla. Jako wyżynianka, mieszkanka właśnie tych terenów, również wokół garaża od lat 90. się jednak trochę zmieniło, jeżeli chodzi o wizerunek, ilość nasadzeń nowych, więc bardzo bym chciała, żeby taka opinia nie funkcjonowała w przestrzeni publicznej. Ta część osiedla również się bardzo zmieniała i również te obiekty, które wskazywała pani dyrektor przy targowisku, wszystkie są ocieplone, są dobrze utrzymane, ale prawdą jest, że w tym ciągu nie ma zieleni, choć obok, zaraz za jest skwer. Jest skwer na terenie spółdzielni, jest skwer obok szkoły, duży skwer. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Radny Piotr Walczak, proszę.
Panie dyrektor, jeszcze chciałem tylko doprecyzować, bo teraz wyszło, że to jest teren spółdzielni. A ja byłem przekonany o tym, że to jest teren miejski, ten, który teraz, o którym tutaj rozmawiamy. No i teraz znowu jeszcze do tego pytania o te tereny właśnie w tym rogu tam Wojska Polskiego.
W tym rogu miejsca, gdzie są garaże, to jest teren spółdzielni, natomiast potem te domeczki to są tereny prywatne, tam jest rozdrobniona własność.
Czyli właściwie nie ma naszych jakby miejskich sensu stricte, tylko miejskich.
Nie ma czy... Nie, nie ma. Plan dotyczy terenów i gmin. Gmina już coraz mniej ma terenów, powiedziałabym. Prawie nie ma terenów, oprócz tych obiektów publicznych czy dróg. Natomiast no, regulacje dotyczą terenów spółdzielni głównie, tak?
Okej, dobra, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Przechodzimy <clears throat> do głosowania. Proszę o tablicę. Proszę o tablicę do głosowania. Dziękuję bardzo. Proszę o wyniki. Projekt uchwały został przyjęty. Uchwała będzie nosiła numer 59.